Zapewne spotkałeś się już z zadaniami maturalnymi, w których należało coś rozstrzygnąć, a następnie to uzasadnić. Prawdopodobnie w wielu przypadkach wiedziałeś, do jakiego prawa chemicznego czy reguły albo definicji się odnieść, ale niestety utraciłeś punkt, bo twoja odpowiedź zawierała jakiś błąd merytoryczny albo co gorsza, nie umiałeś ubrać swojej odpowiedzi w odpowiednie słowa, dlatego miejsce na odpowiedź pozostawiłeś po prostu puste. Nazywam się Bartłomiej Górski. Jestem autorem kilku zbiorów zadań z próbnymi arkuszami maturalnymi. Współpracuję również z wydawnictwami, tworząc bazę materiałów edukacyjnych. Współpracuję też z Michałem, naszym samurajem chemicznym, wzbogacając jego kurs o nowe zadania. Jestem też konsultantem merytorycznym w wydawnictwie Nowa Era. Ale przede wszystkim jestem nauczycielem, edukatorem oraz egzaminatorem maturalnym. Przez kilkanaście lat swojej pracy zauważyłem, że zadania argumentacyjne są dla maturzystów sporym wyzwaniem. Zauważyłem też, że pisanie odpowiedzi argumentacyjnych nie jest umiejętnością, którą ćwiczy się na lekcjach chemii. Panel, który poprowadzę, to nic innego jak warsztat, w którym będziesz mógł poćwiczyć pisanie uzasadnień do zadań argumentacyjnych. Tych maturalnych, ale też zupełnie nowych, stworzonych na potrzeby tego warsztatu. Jeśli jesteś maturzystą, dowiesz się, jak pisać takie uzasadnienia i na co zwracać uwagę, aby nie utracić punktów, oraz jak napisać odpowiedź, mając problem z ubraniem jej w słowa. Pokażę Ci, gdzie postawić granice, aby nie przelać, oraz na jakie elementy zwrócić szczególną uwagę. Jeśli jesteś edukatorem, dostaniesz mnóstwo wskazówek, przez co wzbogacisz swój warsztat pracy. Ponadto każdy dostanie zbiór wyłącznie z zadaniami argumentacyjnymi, zawierającymi proste zadania oraz zadania trudne. Te treści nie są kolejną kalką kilku zbiorów zadań oraz arkuszy C K E. To zupełnie coś nowego, stworzonego specjalnie dla Ciebie. Czy wiesz, jak przebiega reakcja chlorowania benzenu i uważasz, że temat jest dla Ciebie jasny? O co mogą poprosić na maturze? O napisanie równania reakcji oraz o określenie jej mechanizmu? Popatrz, to jest wiązka zadaniowa, którą ułożyłem na potrzeby naszego warsztatu. Te trzy zadania dotyczą właśnie chlorowania benzenu, ale w żadnym z tych zadań nie należy napisać równania reakcji ani określać jej mechanizmu. W tych zadaniach sprawdzane są zupełnie inne umiejętności. Zapoznajmy się z tekstem wprowadzającym. W czasie chlorowania benzenu dochodzi do utworzenia jonu C L plus. Ten czynnik atakuje układ pi-elektronowy pierścienia aromatycznego, co skutkuje powstaniem produktu pośredniego zwanego kompleksem sigma, który jest niearomatycznym karbokationem. Ten etap jest procesem endotermicznym i zachodzi najwolniej. Następnie z utworzonego karbokationu odszczepia się kation H plus, co prowadzi do odtworzenia sekstetu elektronowego w pierścieniu i utworzenia aromatycznego produktu przemiany.
Opisana reakcja substytucji jest procesem egzotermicznym. W zadaniu pierwszym musisz określić, jaką funkcję pełni C L plus w opisanej przemianie. Jest to alternatywa do klasycznego zadania typu określ mechanizm reakcji chlorowania benzenu. Tutaj poza funkcją C L plus musisz uzasadnić swoją odpowiedź. W części rozstrzygnij masz napisać tylko jedno słowo, które proponuje polecenie. Tutaj należy jedynie określić funkcję kationu C L plus i napisać, że jest on elektrofilem. W tej części nie należy pisać nic więcej. W drugiej części należy uzasadnić, że C L plus jest elektrofilem. Jakich odpowiedzi udzielić można w tej sytuacji? Ja zaproponowałbym dwie możliwości. Można podejść do problemu od strony samego kationu C L plus, ale też zwrócić uwagę na cząsteczkę benzenu i jej rolę w tej reakcji. Pierwsza odpowiedź odnosiłaby się do struktury elektronowej C L plus i definicji elektrofila i mogłaby brzmieć: kation C L plus ma deficyt elektronowy, więc jest elektrofilem. Druga odpowiedź natomiast odnosiłaby się do samej cząsteczki benzenu i pierwszego etapu mechanizmu oraz sposobu tworzenia wiązania. Na przykład cząsteczka benzenu jest donorem, czyli dawcą pary elektronowej, a kation C L plus jest akceptorem, czyli biorcą. C L plus jest więc czynnikiem elektrofilowym. W zadaniu drugim należy narysować wzór elektronowy cząsteczki A L C L trzy oraz uzasadnić, dlaczego może ona reagować z cząsteczką chloru. W tym zadaniu za narysowanie wzoru elektronowego należy przyznać jeden punkt. Wzór elektronowy nie powinien stanowić dla Was większego problemu. Atom glinu ma trzy elektrony walencyjne, więc uwspólniając je z trzema atomami chloru, tworzy cząsteczkę o następującej strukturze. Dobrze, wiemy, jak narysować wzór elektronowy cząsteczki A L C L trzy, ale teraz jak uzasadnić tę odpowiedź? W uzasadnieniu należy odnieść się do tego, że atom glinu ma deficyt elektronowy, czyli tak zwaną lukę elektronową, i jest akceptorem wolnej pary elektronowej. Podczas naszego panelu zapoznamy się z różnymi odpowiedziami, w tym z waszymi odpowiedziami, i zdecydujemy, czy są one merytorycznie poprawne. Popatrzmy na trzy możliwe odpowiedzi udzielone przez moich uczniów. Zapoznajmy się z odpowiedzią ucznia pierwszego. Uczeń poprawnie narysował wzór elektronowy, za co należy przyznać jeden punkt. Uczeń udzielił również odpowiedzi. Atom glinu ma w sumie trzy elektrony. Łącząc się z atomami C L, zyskuje sekstet elektronowy i ma lukę, czyli niedobór elektronów. Szuka więc pary elektronowej, którą ma C L dwa. I ta odpowiedź, mimo że nie jest napisana naukowym językiem, wydaje się poprawna. Ale zastanówmy się, czy na pewno.
Uczeń poprawnie wyjaśnił, dlaczego A L C L trzy reaguje z C L dwa, ale niestety zastosował pewien skrót myślowy. Powiedział, że atom glinu ma w sumie trzy elektrony, no a przecież ma ich trzynaście. Te trzy elektrony są elektronami walencyjnymi, uczeń niestety tego nie wspomniał. Czy ta informacja w ogóle była do czegoś potrzebna? Nie. Uczeń chciał pokazać, że wie coś więcej i niestety popełnił błąd merytoryczny. Za odpowiedź otrzymuje zero punktów. Popatrzmy na odpowiedź ucznia drugiego. Ta osoba narysowała wzór elektronowy A L C L trzy, no i można by się kłócić, że przecież jest to związek jonowy. No nie w tym przypadku. Zadanie jasno wskazuje, by narysować wzór cząsteczki, a jak dobrze wiemy, związki jonowe cząsteczek po prostu nie tworzą. Odpowiedź ucznia jest błędna, ponieważ błędne są również założenia. Niestety za to zadanie uczeń nie otrzymuje żadnego punktu. Popatrzmy na odpowiedź trzeciego ucznia. Uczeń narysował wzór kropkowy, a zadanie wymaga narysowania wzoru kreskowego. Ponadto wydawać by się mogło, że nie ma tutaj żadnego uzasadnienia. Ale w tym przypadku uczeń otrzymuje komplet punktów. Dlaczego? Wzór elektronowy. Faktycznie jest on wzorem kropkowym, ale w odpowiedzi znajduje się również wzór kreskowy, który jest poprawny. Nie należy więc karać ucznia za to, że udzielił on odpowiedzi, która spełnia warunki zadania. Wydaje się, że nie ma uzasadnienia? Oczywiście, że jest, ale jako rysunek z komentarzem. Uczeń narysował wzór cząsteczki A L C L trzy, wskazał lukę elektronową, nazywając ją sekstetem oraz pokazał strzałką, że A L C L trzy jest akceptorem wolnej pary elektronowej od cząsteczki C L dwa. Uczeń otrzymuje dwa punkty za to zadanie. I teraz ostatnie, trzecie zadanie. Ale nie będę go omawiał w tym filmie. To jest twoja praca domowa. Zastanów się nad nim, udziel odpowiedzi i zapraszam cię na mój panel warsztatowy Mistrz Uzasadnień. Na tym spotkaniu wspólnie zastanowimy się, czy udzielona przez ciebie odpowiedź jest poprawna. Zapraszam.